Na tym filmiku zapoznamy się z budową czasu angielskiego, który nazywa się Present Very Simple. Oczywiście on się nazywa Present Simple, czas teraźniejszy prosty, natomiast ja go tak nazwałem Present Very Simple, ponieważ taki jest, very simple, bardzo prosty. Ale mimo to, że jest taki faktycznie bardzo prosty, to jednak wielu uczących się tego języka ma problem z prawidłową jego budową. Zanim jednak przejdziemy na tę część tablicy, na której prezentuję właśnie budowę czasu Present Simple, chciałbym, abyśmy kilka chwil poświęcili tej części tablicy, na której prezentuję polską gramatykę, abyśmy też przypomnieli sobie pewne elementy i charakterystyczne rzeczy z naszej polskiej rodzimej gramatyki języka polskiego, po to też, abyśmy uchwycili pewne podobieństwa między naszym językiem a językiem angielskim, oczywiście jeżeli takowe znajdziemy, bądź też różnice. Pomoże to nam z pewnością w lepszym nauczeniu się, w lepszym zrozumieniu gramatyki języka angielskiego. Tak więc zapraszam, nie traćmy czasu. W języku polskim w czasie teraźniejszym chciałbym odmienić kilka czasowników, takich regularnych, charakterystycznych, które posłużą nam właśnie do zrozumienia tego, czym jest temat, czym jest końcówka. I wybrałem kilka takich czasowników. Pierwszym z nich jest czasownik robić. Spróbujmy odmienić go w czasie teraźniejszym przez wszystkie osoby w obu liczbach w języku polskim. Mamy tak: ja robię, ty robisz, on, ona, ono robi, my robimy, wy robicie, oni, one robią. W tej odmianie możemy zauważyć, że jest pewna fraza występująca w tym czasowniku, w tej odmianie, która nie ulega, która jest stała. Tą frazą jest robi. Robi, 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 robi. Dodajemy tylko końcówkę. Natomiast ta stała fraza nazywa się tematem. I temat w przypadku czasownika robić brzmi robi. Końcówka tego czasownika to jest ci, charakterystyczna dla bezokoliczników. W języku angielskim tą charakterystyczną rzeczą przy czasownikach, która pokazuje nam, że jest to bezokolicznik, jest wyraz to. To make, to wish, to catch, to fly. Widzimy, że mamy do czynienia wtedy z bezokolicznikiem. Latać, łapać, życzyć, to make, robić.
W języku polskim charakterystyczną właśnie końcówką dla bezokoliczników, oczywiście są też wyjątki, jest właśnie spółgłoska ci. Mamy taki czasownik jak piec. Wypiekać coś, prawda? Nie mamy tam pieć. Piec, wypiekać coś, piec. Ja wypiekam, ty wypiekasz, ja piekę, ty pieczesz. Widzimy tutaj k na czy jest wymiana spółgłosek. Tak więc są pewne wyjątki i ich jest naprawdę sporo w języku polskim, dlatego też język polski jest zakwalifikowany do jednych z najtrudniejszych języków tutaj na świecie do nauki. Dobrze, czyli widzimy, że jest pewien temat charakterystyczny w przypadku czasownika robić. Do tej samej grupy czasowników należą także czasowniki bawić, na przykład bawić się albo bawić dziecko i mówić. Spróbujmy odmienić te dwa czasowniki. Ja robię w oparciu o te końcówki charakterystyczne. Tutaj widzimy kreseczka, oznacza to, że nie ma końcówki. Nie dodajemy końcówki, jest sam temat. Więc mamy czasowniki bawić i mówić. Spróbujmy odmienić je według tego schematu, tych końcówek. Ja bawię, bawisz, ty mówisz, bawi, on bawi, na przykład dziecko, ona mówi, my bawimy, my mówimy, wy mówicie, bawicie się, oni bawią, dzieci, one mówią. Widzimy, że wszystko gra, wszystko pasuje. Ale jest też inna grupa czasowników i charakterystycznymi czasownikami tej drugiej grupy są czasowniki takie jak połykać, pływać i uciekać. Jeżeli mielibyśmy odmienić czasownik połykać według schematu końcówek tej grupy czasowników, której przedstawicielem jest czasownik robić, spróbujmy odmienić czasownik połykać w oparciu o ten schemat końcówek. Połykę. Widzimy, nie pasuje. Tak samo w trzeciej osobie liczby mnogiej. Połyką, pływą, ucieką. Jakoś to tak nie pasuje, prawda? Ale w przypadku innych osób mamy już połykasz. Jest tak samo. Połykasz, pływasz, ty uciekasz. Tutaj także jest brak końcówki. On. Ach, tutaj zapomniałem napisać, że to jest on. Jeszcze tu jest ona oczywiście.
On pływa, ona połyka, ono ucieka. Nie ma tutaj końcówki. My połykamy, pływamy, uciekamy. Jest taka sama końcówka jak w przypadku tej pierwszej grupy. Tutaj jest końcówka cie. Połykacie, pływacie, uciekacie. I trzecia osoba liczby mnogiej dodajemy spółgłoskę j. Oni połykają, one pływają, oni uciekają. Nie oni ucieką, tylko oni uciekają. Dużo jest tego, prawda? Proszę jeszcze raz skupić się tutaj na tych kreseczkach. Oznacza to, że tutaj występuje sam temat. Nie ma końcówki. Proszę zobaczyć teraz na tę część tablicy i zobaczyć, ile jest tutaj tych kreseczek. Oznacza to, że tutaj w tych osobach cała liczba mnoga, w ogóle nie dodajemy żadnych końcówek. Żadnych. Występuje tylko i wyłącznie czasownik w formie podstawowej. Tak samo w przypadku I i you, pierwszej i drugiej osoby liczby pojedynczej, nie dodajemy żadnych końcówek. Żadnych. Skupiamy się tylko i wyłącznie w przypadku budowy present simple na trzeciej osobie liczby pojedynczej, czyli on, ona, ono. I tą charakterystyczną końcówką w języku angielskim dla czasu teraźniejszego jest końcówka s. Czasami dodajemy końcówkę es. Czasami dodajemy końcówkę ies. Czasownikiem regularnym dla czasu present simple, bo wiemy, że czasownik make nie jest czasownikiem regularnym w ogóle, ale w czasie teraźniejszym odmienia się bardzo ładnie, jest takim typowym przedstawicielem właśnie czasowników, które odmieniają się schematycznie, do których dodajemy tylko spółgłoskę s, to jest właśnie to make, robić, czynić. I w trzeciej osobie liczby pojedynczej dodajemy tylko i wyłącznie końcówkę s, czyli he makes, on robi, she makes, ona makes something, coś robi, it makes, ono robi. Tutaj widzimy, dodajemy es, es i ies. Zacznijmy może od końca. Mamy czasownik to fly, latać. Kończy się on końcówką samogłoską Y. Jeżeli znajdziemy taki inny wyraz, na przykład takim wyrazem jest też wyraz cry, płakać, na przykład cry, Wówczas Y zamienia się na, w trzeciej osobie liczby pojedynczej tutaj, zamieniamy na IES i czytamy flies, cries. W przypadku czasowników zakończonych zbitką samogłosek CH, SH albo też zbitką jaką, na przykład spółgłoską X, na przykład mix, albo S, na przykład czasownik kiss. Do tych czasowników dodajemy końcówkę ES i czytamy wishes. Nie wishes, tylko wishes. Catches. Mixes. Kisses. I to wszystko. Tak więc dziękuję za uwagę i do zobaczenia.